To musi być trudne. To, przez co teraz przechodzisz. To, co nosisz w sobie, chociaż może nikt o tym nie wie. Może właśnie tak teraz się masz. Zmęczona, cicho przeciążony, z emocją, której nie widać, z napięciem, którego nie wypowiadasz, z jakimś smutkiem, który chowa się pod codziennym wszystko okej. Może się nie skarżysz, nie pokazujesz tego na zewnątrz, nie mówisz głośno, bo sama nie wiesz, od czego zacząć. Bo nie chcesz być ciężarem, bo jesteś przyzwyczajona, że dajesz radę. Ale to nie znaczy, że tego nie ma. To nie znaczy, że nie boli, to nie znaczy, że jest mniej ważne. To musi być trudne. I nie dlatego, że coś z tobą jest nie tak, tylko dlatego, że życie czasem naprawdę jest trudne. Możesz nie mieć siły, możesz nie mieć siły tłumaczyć, możesz nie mieć ochoty się otwierać i wcale nie musisz. Ale może możesz teraz położyć dłoń na swoim sercu i zamknąć oczy tylko na chwilę i przyznać się przed samą, przed samym sobą. Tak, to, przez co teraz przechodzę, jest dla mnie trudne. I jeśli dziś nikt ci tego nie powiedział, to ja chcę to zrobić. To, co czujesz, ma znaczenie. I możesz być smutny, smutna.